Cześć. Powiem wam pewną sytuację, właściwie jak to działa w sadzie. Otóż, jak widzicie tutaj szef, kierownik, włodarz tego sadu trzyma w, w dłoni kija.
Laskę
No, tak, i taką laskę może używać tylko właściciel sadu.
Horadrima.
I co on robi? On trzepie jabłka.
Tak, delikatnie, żeby nie uszkodzić. Żeby nie uszkodzić.
Gałązek, zawiązek. Spójrzcie, to jest...
Tak, tylko
Tylko ludzie z uprawnieniem mogą trzepać jabłka.
później wyzbieramy.
No to ja, te jabłka później tutaj zbieramy z ziemi.
O, takie piękne dywany, dywany jabłkowe.
Bez, nie trzeba drabiny.
Proszę zobaczyć, jakie piękne dywany.
Tak, i spójrzcie, ten drążek właśnie, nie drążek, tylko...
Ten drążek, złoty drążek.
<laughs> Tylko może odbezpieczać Sylwan w tym sadzie.
Nie, proszę bardzo, przekazuję ci, możesz używać tego drążka.
Och, cóż za wiekopomna chwila, dziękuję tato. Czyli mogę używać też.
Możesz.
Mogę trzepać jabłka.
<laughs> Ale tylko jabłka.
<laughs> Gruszek nie.
<laughs> Nie.
Dobra. <laughs>
Bo